Siemanko, ja jestem Bajzi, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii tak naprawdę dla początkujących, jak stworzyć swoje pierwsze miasto. Wybaczcie te lagi, zawsze po wczytaniu save'a takie lagi u mnie występują, dopóki wszystko się tu nie poładuje, nie powczytuje. Puśćmy sobie czas. Ten odcinek nagrywam późną porą, dlatego mój głos jest cichszy. Postaram się coś z tym zrobić w postprodukcji. No i tak, w poprzednim wyszliśmy, z tego co pamiętam, tak, z minusa. Na ten odcinek miałem plan ciekawy, bo moim planem było wykupić tutaj to pole i podłączyć się pod kolej, ale nie jestem pewny, czy damy radę to osiągnąć z tym budżetem. Dodatkowo druga rzecz, o jakiej myślałem, to taka, że tutaj bym zrobił jeszcze parę takich domków niższej gęstości, żeby zapełnić tutaj trochę tę przestrzeń, więc może od tego zaczniemy, ponieważ to będzie najniższy koszt. Weźmiemy sobie żwirową drogę, może taką kręconą i powypuszczamy tutaj trochę takich dróg. Strefy się psują, niestety. Nie podoba mi się to w ogóle, ale jak się psują, to wyburzymy, postawimy nowe strefy. To były te holenderskie średniej gęstości, czyli te. Przy okazji sobie tutaj trochę dostawimy ich. I tutaj jak ja bym to widział, powinniśmy mieć Nie mamy takiej opcji, dobra. Bo myślałem o tym, żeby użyć tutaj tych, nawet teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, no tych takich na wodę, żeby tutaj strefy sobie w ten sposób pozaznaczać, ale widzę, że nie mamy tego dostępnego, więc tymczasowo zrobię coś takiego. Tu bym widział to tak, tu kawałek pociągniemy jeszcze. I myślę, że to jest wszystko ok. Tu jest wszystko ok, dobra. I tu sobie wstawimy takie małe te domki holenderskie. Tylko, a to myślę, że obojętne. One są takie malutkie. Przyspieszymy czas od razu. Nie wiem, czy to mi się tu podoba. Chyba nie, chyba jednak jeszcze zrobiłbym coś takiego. Jednak wolałbym mieć je tutaj, a nawet nie te domki, tylko tutaj bym tak właściwie postawił sklepy. Dobra, no i jak one się zbudują, to one tutaj tak ładnie będą się prezentować. Oczywiście tutaj możemy ścieżkę poprowadzić.
Czy to będzie skrót, to nie wiem, ale myślę, że to jest ok. Te sklepy się tutaj nie chcą wybudować. To się wybudują może te.
Why did you fold? You had me holding whilst you let me go. Baby, you should've let me know. Oh, why did you fold?
I teraz te ścieżki możemy usunąć, które są niepotrzebne. Myślę, że tu się taka fajna przestrzeń zrobiła. Myślę, że tu wciśniemy jeszcze parę. Tu by się plater przydał ten mod, żeby móc sobie faktycznie układać te strefy, te domki stawiać tak, jak chcę, żeby stały, ale myślę, że nie ma tragedii. W międzyczasie, jak tam się skupiliśmy na tym, żeby wprowadzić więcej mieszkańców, to o, koreczki się tu zrobiły. To ciekawe. No, ludzie się wprowadzają, no to tak to wygląda. Dobrze. Pieniądze sobie zarabiamy jakieś powoli, małe, bo małe, ale sobie zarabiamy. Mamy zapotrzebowanie na wysoką gęstość, więc myślę, że możemy tutaj parę domów dostawić. Nie chciałbym nic szalonego, ale myślę, że te tanie mieszkania są ok. Może coś takiego. I właśnie całe zapotrzebowanie wykorzystaliśmy. Tu bym postawił parking. Tylko jakiś mały. O, dokładnie coś takiego, a może nawet dwa. Może nawet dwa.
Komercja i średnia gęstość. Wyższa taka zabudowa. Myślę, że tutaj koło tej księgarni możemy już zacząć stawiać wyższe budynki. Te średniej gęstości. Myślę, że te SW mogą być fajne. One są dwa, na dwie kratki się robią. Ok, to nawet lepiej. Nie chciałbym ich też faktycznie jakichś takich dużych.
You're listening to Deluxe Relax with Alice Brash.
And me, Sarah. Did you see the traffic on the way in?
I love traffic. I just fly right over it.
You come to work in a plane?
No, no, it's more like a hovercraft. Well, more like a motorcycle, really.
Tutaj w środku zrobiłbym taką aleję.
No way. I'm testing it out for a friend.
Can I see it?
Sure. It's parked down in the lot right now.
Well, let's go.
Oh, no. I just remembered. I put it on auto return. It's back home already by now.
Oh, that's too bad.
Well, don't worry. You'll get your chance. Say, can I catch a ride home? I just have a couple errands.
Sure, no problem.
We'll be back, everybody.
A housing shortage is driving up prices in the area.
I tutaj w środku postawię taką dużą ilość parkingów.
That's right, Glenda. But apparently, it's not all good news. We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Tych wąskich.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Niestety nie jestem w stanie ich jakoś mega dużo postawić. Oraz tych takich na rowery.
Humans are programmed to desire certain representations within ideological reward structures, which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
Oraz jakieś drzewko dla ozdoby.
For example, consider capital.
One final question, Professor. Is the housing shortage going to make me richer?
I w sumie zdecydowałem, że
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
nie będzie żadnego odcinka o ozdabianiu, tylko
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of statistical abstraction and its effect on the
w międzyczasie trzeba jakieś drzewka czy jakieś powierzchnie ogarniać, żeby wszystko lepiej wyglądało.
Thank you, Professor.
Tak jak tutaj sobie wstępnie delikatnie coś ozdobiliśmy, ponieważ to tak naprawdę nie ma sensu, bo w tej serii chodzi o
It is a question of priority.
In local coverage, the Tourism Board just released their figures, and it's good news all around.
to, żeby pokazać, jak zbudować te miasto swoje pierwsze takie, które nie tonie w długach i które nie bankrutuje.
Tourism was way up from the previous season. Pretty amazing, right, Jim?
You bet, Glenda.
Mamy jakieś zapotrzebowania na biura
I guess everybody is figuring out that this is the place to be.
i myślę, że jeśli ta droga tutaj odbije,
Warm temperatures across the region today. Hope everybody out there has a good one.
to też możemy sobie tutaj małe biura postawić. Albo jedno duże, nie, wolałbym dwa mniejsze. Więc to sobie na razie zmarzę. O, w ten sposób. A tutaj idealnie nam się zrobiło miejsce na parking. Już kolejny.
Mamy te korki, ale tak jak mówię, ja bym je przeczekał, ponieważ to wszystko to są wprowadzające się mieszkańcy i taksówki, które je ich przywożą. Jakieś właśnie tutaj rzeczy typu śmieciarki, typu takie rzeczy, to ja bym się tym na razie nie przejmował. Chociaż przejmują się na pewno tym nasi mieszkańcy. Właśnie ruch uliczny oraz wysokie ryzyko przestępczości. Ponieważ tutaj nam nie sięga zasięg policji, ale ja bym na razie się tym nie przejmował, mimo wszystko. Mamy całkiem dobrze o wszystkie inne rzeczy zadbane, więc tak jak mówię, to bym zostawił. To nie jest na ten moment istotne. Mamy tutaj to nasze wydobycie. Zastanawiam się nad jeszcze jednym. Ale chyba tak naprawdę jesteśmy w takim momencie, gdzie zapotrzebowanie nam wskazuje, że powinniśmy tylko i wyłącznie skupić się na wprowadzaniu mieszkańców, więc tym się zajmę. Przeciągnę tę drogę dalej. Może prosto. Od niej sobie odbiję taka droga. No niestety się psują te strefy. I chyba trzymałbym się dalej tych budynków. Mimo wszystko podobają mi się najbardziej. Ale tu bym je chyba zagęścił trochę. Holenderskie tanie mieszkania. Można by o nich też coś pomyśleć. Się te strefy popsuły, spróbujemy oddać trochę tych domów. Nie wiem, czemu te budynki akurat nie chcą się tutaj tworzyć. Oj, takiego jednego dużego to bym nie chciał.
Nie no, bardzo mi się podobają te budynki. Nie mam słów, żeby je opisać. Żeby opisać to, jak mi się podobają. Więc zaznaczmy sobie jeszcze i tutaj trochę dostawmy. I myślę, że mimo wszystko będę zmuszony gdzieś tutaj wcisnąć komisariat niestety. Więc zrobię to. Bardzo tego nie chcę robić. I bardzo bym chciał ten holenderski. Ale niestety nas na niego nie stać, więc poczekam jeszcze trochę. Nie chciałbym też w tej serii robić czegoś takiego, co często widzę właśnie na YouTubie u innych content creatorów, że robimy sobie jakąś pauzę, w sensie przyspieszamy czas. Ja w tym momencie idę sobie zrobić herbatkę i tak naprawdę wtedy wy widzicie jakiś, nie wiem, korek i sprawdzamy, czy on minie. Ja teraz zostawiam czas, przyspieszam wam nagranie, zostawiam grę, przyspieszam wam potem nagranie i jest wszystko ok. Nie chciałbym też robić takiego czegoś, że robię cięcie, bo mógłbym zrobić cięcie, żebyście nie musieli tego oglądać, ale jak najbardziej wy w swoich grach, na własnych save'ach możecie tak robić i korzystać z tego, że możecie w ten sposób zaoszczędzić trochę pieniędzy. Jeśli jesteście na pozytywnym bilansie, po prostu zostawiacie grę na maksymalnym przyspieszeniu i po prostu sobie idziecie zrobić jedzonko. Ja chciałbym tutaj płynąć naturalnie, więc jeżeli nie mamy na coś pieniędzy, to się na tym nie skupiam. W ogóle one się bardzo ładnie łączą. Jeżeli nie mamy na coś pieniędzy, to się na tym nie skupiam, idę po prostu dalej. I tak to wygląda. Niestety tu nic nie postawimy. A parking chociaż? Może jakiś dla rowerów.
A po drugiej stronie taki parking. Może tutaj faktycznie zagęścimy trochę to. O, tutaj ten korek się poprawił, wszystko się sytuacja naprawiła. Tu bym te światła wyłączył, bo myślę, że one też dużo robią złego. No i dobrze, mieliśmy tam odblokowany budynek specjalny, więc zobaczmy, co to jest. Jest to biuro. 5% wydajność przemysłowa, 5% zyski z eksportu, 5% koszty importu mniejsze. Chciałbym to biuro postawić tu w centralnym miejscu miasta, ale może po tej stronie? Może właśnie nie. Postawiłbym je tutaj. To powinno nam pomóc z budżetem. Bezrobocie. No miejsc pracy mamy sporo. Nie wiem, czym jest to bezrobocie spowodowane. Myślę, że na razie się tym nie będę przejmował, jak większością rzeczy. Jak już zauważyliście, po prostu wychodzimy na pozytywny bilans. I tak, żeby wszyscy nie jeździli tędy, żeby to rondo nie było tak wymęczone, zaplanowałbym i właściwie zrobił od razu jakiś dodatkowy wjazd. Więc bierzemy może ten punkt, bierzemy ten punkt i lecimy w taki sposób. Nie wygląda to najpiękniej na ten moment, ale spełni swoją rolę.
Jak widzicie, od razu mamy tutaj ruch przerzucony. Ja bym dał tutaj rondo, wyburzy to co prawda ten budynek, ale to jest ok. I myślę, że podłączymy się tutaj do środka. Chociaż nie wiem, czy to taki dobry pomysł, akurat do środka. Może bardziej tu. Myślę, że całkiem ładnie to wyszło. To połączenie. Tu sobie wygładzimy ten teren, żeby to bardziej naturalnie wyglądało. Nie chciałbym w tym odcinku walczyć z korkami, ale zastanawiam się, czy nie będę musiał w następnym, w takim wypadku, skoro są takie problemy.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Tak się zastanawiam, dwie rzeczy i o czym myślę, bo nic nie mówię, bo się zastanawiam.
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Poszerzyć tę drogę i tutaj zrobić asymetryczną do wjazdu.
This has been a local public service announcement.
Chociaż nie wiem, czy do wjazdu tylko. Może na razie do wjazdu.
Thank you so much for joining us here today on Deluxe Relax. Don't go away.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
I w takim razie tutaj też bym zrobił szerszą drogę.
There's no sinking this boat, Glenda.
A jeśli robimy tutaj szerszą drogę, to bym zrobił tutaj też rondo, tylko wtedy musiałbym przestawić tę szkołę.
This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
I tu wyłączyć światła.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about it the whole time.
Oczywiście to przestawianie tych budynków jest najgorszym, co mogę robić, bo gramy na trybie normalnym i to zabiera pieniądze, no
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
We're expecting unseasonably high temperatures across the today.
ale muszę, po prostu muszę to zrobić, no bo nie widzę innego rozwiązania.
Quite a heat wave out there. Moms, make sure the kids don't stay out in the sun too long. Don't forget the sunscreen, folks. And remember to stay hydrated. It's going to be a hot one. Sure am glad the station <laughs> has AC.
Rowerzyści nam nie pomagają, widzę. I tak się zastanawiam, czy chciałbym coś z tym faktem zrobić i chyba tak, ale myślę, że zostawimy sobie to na następny odcinek, gdyż teraz za wiele nie jestem w stanie wymyślić. Muszę się zastanowić, jak do tego podejść, więc dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Odcinki tak średnio mi tu się wydaje, że będą wychodziły co 4 dni, więc zostawcie subskrypcję, żeby nic nie przegapić, łapkę w górę i nadal czekam na nazwę miasta, więc sugestie w komentarzu. I co? To by było na tyle. Mówił do Was Bajzi. Cześć.